Nie umiem jak ty z marszu. Normalnie mam gadane, ale... <laughs> Witam was koleżanki. Wróć. Daszbur, koleżanki, koledzy. Dzisiaj zmiana operatora i dupa, zacinam się. Widzisz? Zwierzyny, wróć. Nie ma bardzo dużej liczebności. To, że jest inny redaktor, to tylko sytuacyjnie tak nas... No i jąkam się. Weź, pauzuj i puścimy od nowa, dobra? Daszbur, koleżanki, koledzy, witam Was w kole Rolnik w województwie dolnośląskim. Jako przedstawiciel firmy Bechpol specjalizujemy się w inwentaryzacji zwierzyny za pomocą drona. W związku z tym, że mamy dzisiaj 10 marca, będziemy przeprowadzać u kolegi Filipa w kole taką inwentaryzację.
Moi drodzy, na kanale Top Hunts dość często spotykacie się z termowizją. Termowizją wykorzystywaną do polowania. Staramy się pokazywać Wam, jak można w mądry sposób wykorzystać termowizję do polowania, dlatego że, jak wiecie, tyle samo dobrego ona w naszych poczynaniach stworzyła, takich pięknych sytuacji, kiedy możemy w bardzo bezpieczny sposób polować, możemy w bardzo dobry sposób kontrolować populację na przykład drapieżników, czy pilnować zasiewów kukurydzy. Wiadomo, z drugiej strony dużo emocji nam to odebrało, dużo takiej tajemnicy, romantyzmu tego polowania. Natomiast tym razem chciałem Was zaprosić do tego, żebyśmy wspólnie sprawdzili, w jaki jeszcze inny sposób możemy wykorzystać termowizję.
Inwentaryzacja będzie przeprowadzona dronem Mavic Thermal 3 z kamerą termowizyjną oraz ze zwykłą kamerą. Będziecie mieli pogląd na łowisko.
Co?
Cały czas? Masz, baw się, operator. Ja się stresuję.
Ty będziesz gadał, ja będę
No jest to sprzęt już zaawansowany i wcale nie tani. Natomiast, żeby takim sprzętem się posługiwać, trzeba mieć już pewne umiejętności i odpowiednie uprawnienia.
Uprawnienia.
My postanowiliśmy skorzystać z usług takiej nowej na rynku firmy, takiego można powiedzieć startupu. Koledzy, którzy przyjechali do nas z północnej Polski, zaoferowali się, że zrobią nam naprawdę profesjonalną i taką rzetelną inwentaryzację. Ja jestem bardzo sceptycznie nastawiony ogólnie do wiosennych inwentaryzacji, dlatego że jak tu wcześniej rozmawialiśmy z naszym łowczym, taka sytuacja, która jest w marcu, wcale nie oznacza, że taką będziemy mieli w sezonie polowań, dlatego że jelenie bardzo dużo migrują. Natomiast jeżeli chodzi o sarny, jeżeli chodzi o dziki, ponieważ te watachy, które się u nas wyproszą, najczęściej u nas już zostają.
No to jest to pole, na którym one żerują, nie?
No jeżeli chodzi o sarnę i sam terytorializm tego gatunku, wiadomo, że sarna raczej zostaje w tym terenie. Dlatego bardziej skupimy się na tym, żeby policzyć te dziki i sarny, a jelenie przy okazji potraktujemy bardziej poglądowo. Jest to dla nas zupełna nowość. Chcielibyśmy Was po prostu zainteresować tym. To nie jest tak, że to jest reklama. Koledzy nie zapłacili nam za to. Jest to normalna sytuacja, kiedy my poprosiliśmy z czystej ciekawości. Chcielibyśmy przetestować, jak taka w ogóle usługa działa.
Wspólnie też stworzymy jakąś metodykę, bo wiem, że jeszcze to jest w trakcie opracowywania. Każde koło, mówiliście, że nieraz 80% obwodu sprawdzacie różnie.
80, 90, 60, w zależności jak koła potrzebują.
Dokładnie. My uważamy, że dla nas statystycznie wystarczy nam 25% obwodu, co i tak jest już więcej niż bylibyśmy w stanie sami sprawdzić. Tym bardziej, że próbowaliśmy różnych metod. Uważam, że metody próbnych pędzeń są nie na miejscu o tej porze roku. Uważam, że metody całorocznych obserwacji są już bardziej dokładne i dają nam dokładniejszy obraz. Natomiast gdybyśmy chcieli dzisiaj wyjechać sobie w 5-6 osób, tak jak robiliśmy w ubiegłym roku, to chcąc, nie chcąc, samochodami robimy za duży ruch w łowisku i istnieje takie zagrożenie, że na przykład jedną watachę dzików zinwentaryzujemy dwu-, trzykrotnie, że po prostu dwóch, trzech obserwatorów tego dzika czy tę watachę zauważy i po prostu wtedy wyniki nam się zdublują. Na pewno nie jest to metoda, to już od razu mogę powiedzieć, doskonała, bo nie ma czegoś takiego jak doskonała metoda. Doskonała metoda to byłaby taka, kiedy bylibyśmy w stanie 5000 hektarów naraz zobaczyć w 100%. Natomiast na ten moment ani człowiek, ani technika nie wymyśliła nic lepszego niż termowizja do obserwacji. I jak to będzie wyglądało, to za chwilę zobaczymy, jak tylko się ściemni, dlatego że obserwacje nocne są, jak wiecie, o wiele bardziej skuteczne, dlatego że w tej chwili zwierzyna zalega w młodnikach i prawdopodobnie nie bylibyśmy w stanie.
Nie będzie jej widać. Dzisiaj mamy piękny, piękny słoneczny dzień i dużo elementów jest też nagrzanych. Wiadomo, jak to termowizja. Niestety oddaje czasami elementy ciepłe, które zwierzyną nie są, więc ściemni się, poczekamy z Filipem i wtedy ruszymy w las.
A sprzęt musi mieć wyjątkowo czuły, dosyć dobrą czułość termiczną, bo widziałem na waszych filmach, że nawet jak zające z kotliny wychodzą, to kotlina się świeci, nie?
Tak jest.
Czyli czułość termiczna jest dość wysoka.
Inwentaryzacja wykonywana za pomocą drona, który znajduje się za moimi plecami, daje realny obraz zwierzyny w łowisku. Jesteśmy w stanie zobrazować, jaką zwierzynę mamy, jaką mamy niepożądaną zwierzynę, której jest w naszych lasach coraz więcej. Można bardzo dokładnie zobaczyć, czy to jest wilk, czy to jest jeleń, czy to jest dzik. Robiliśmy już takie inwentaryzacje w Wielkopolsce. Myślę, że z bardzo dobrą skutecznością, jeśli chodzi o liczenie jeleniowatych, bo główny to był nasz cel, jeśli chodzi o właśnie wskazanie liczby jeleni na danym obszarze. Metoda liczenia zwierzyny za pomocą drona jest o tyle fajna, że nie trzeba zbędnie płoszyć zwierzyny. Wiadomo, że mamy marzec, mamy wyproszone lochy, nie trzeba ich denerwować poprzez zwykłą metodę tradycyjnych pędzeń i tym podobne. My jako firma jesteśmy chyba jedną z pierwszych firm w Polsce, które gdzieś takie usługi świadczą. Również myślę, że i sezon polowań zbiorowych też będzie można wykorzystać takiego drona, który fajnie i w bardzo dobry sposób lokalizuje zwierzynę. Nie trzeba płoszyć zbędnie zwierzyny, której nie chcemy wypłoszyć.
Bardzo ważne jest moim zdaniem, żebyśmy w odpowiedni sposób sobie określili obszar, w którym będziemy latali, dlatego że u nas jest podzielony obwód w naszym przypadku na taką część przed rzeką i za rzeką, wobec czego zinwentaryzujemy sobie dwa laski z pięciu, które są za rzeką, oraz część taką, gdzie jest główny kompleks leśny, gdzie wyznaczymy sobie 10 do 25%, tak około 1000 hektarów powierzchni, a potem będziemy już tę matematykę używali do tego, żeby to przeliczyć.
O dronie opowie Wam kolega Łukasz.
Mamy tutaj drona DJI Mavic 3 Thermal, drona wyposażonego w kamerę termowizyjną, która umożliwia nam sprawdzanie zwierzyny. Dronem jesteśmy w stanie pracować bez przerwy. Mamy system ładujący, który nie pozwala rozładować się bateriom, które inne są w trakcie ładowania.
My jesteśmy tutaj. To jest pierwszy obszar, który zrobimy. Drugi obszar, ten, przed rzeką. Tu jest rzeka. A tutaj jak chcemy je namierzyć wcześniej, to siódma. No myślę, że 5, jak zrobimy takich 5 miejscówek, na pewno.
No
Po 200 hektarów to wychodzi 1000.
Po 200 hektarów.
to daje 1000 hektarów. Skupiamy się na 5 wybranych losowo miejscach w granicach 200 hektarów jedno miejsce i później będziemy szacunkowo oceniać tą liczbę zwierzyny, którą tutaj macie. Przenieśliśmy się na teren polny w poszukiwaniu jeleni, dzików bądź też innych gatunków zwierzyny, która może znaleźć się w naszych lasach. Akurat działamy na kamerze termowizyjnej.
No właśnie, akurat teraz tutaj kamera termowizyjna wykryła nam zwierzynę, do której dolatujemy. Za chwilę będziemy ją identyfikować. Tak. Zobacz, z jaką dokładnością patrz. Łanie.
Nie, leży jeleń, odpoczywa.
Szmata jakaś.
No.
Tak?
Tak.
A ci powiem, że leżący jeleń.
Zobacz, łania, łania,
O, dobra, łania,
No.
łania, łania.
łania, łania. Dobra.
Kończymy nocną inwentaryzację, wracamy na bazę.
Tam sobie wszystko policzymy.
Tam wtedy działać, nie? Tomek, wybraliśmy około 1000 hektarów na waszym obwodzie, co to jest 1/5 całego waszego obwodu, więc na tej powierzchni, którą szacowaliśmy, wykazaliśmy 13 jeleni, 55 saren, 8 dzików, 12 lisów. Żeby mieć obraz całego waszego obwodu, te dane by trzeba było pomnożyć razy 5, co by dało wtedy faktycznie na 5000 hektarów około 70 jeleni, 55 saren, 8 dzików i 50 lisów. Wiadomo, że to są dane szacunkowe, bo całego obwodu nie oblatywaliśmy, natomiast wybraliśmy około 1000 hektarów typowo losowo, więc to jest na podstawie mapy, którą nam przedstawiłeś, no i tak wyszła nasza inwentaryzacja podług tego, co tutaj Ci teraz podaję.
Okej.
Gdybyście byli zainteresowani taką inwentaryzacją wykonaną przez naszą firmę, zapraszamy na stronę Drone Hunt na Facebooku, bądź też bezpośredni kontakt do mnie. Będzie wrzucony kontakt telefoniczny za pośrednictwem Filipa, więc jeśli byście mieli taką potrzebę oblatywania trudno dostępnego terenu, bądź też całego łowiska, jak najbardziej zapraszamy, służymy pomocą. Koszty są ustalane indywidualnie w zależności od tego, jak dane koło chce mieć zrobioną inwentaryzację, czy chce mieć tylko wybrany fragment, tak jak tutaj u Was w kole było to przeprowadzane, czy chce mieć cały obwód, w zależności mamy stawkę godzinową, ale to już w wiadomościach prywatnych kwestia do ustalenia.